Dzień dobry, cześć, Robert z tej strony. Dzisiaj będzie w odcinku odpowiedź na pytanie, jak sobie radzić w tych czasach, albo jak sobie radzić, kiedy jest jakiś kryzys. I teraz będzie intro. Koniec intro. I odpowiadam na pytanie. Obserwuję w sobie, w ludziach, czuję to takie dwa takie uczucia, albo takie dwa demony. O, może jeden jest demon. Jeden demon mówi tak: Aaaa! Nie będzie pieniędzy! Nie ma pieniędzy! Państwo pewnie też nie pomoże. Nie, pomoże państwo. I w ogóle będzie wszystko źle. Aaaa! To jest jeden demon. A drugi demon mówi: ojejku, ja chcę się czuć już bezpiecznie, ja nie chcę działać w tym stanie, ja chcę być bezpiecznie, chcę wrócić do tego, co było. I to drugi. I teraz tak się wszyscy kręcimy, czy inaczej, i tak się człowiek kręci między jednym a drugim. Jeden mówi a drugi mówi: ja chcę się poczuć bezpiecznie. I co ja mam na to poradzić? Jak ja sobie z tym radzę? A ja sobie radzę w sposób następujący. Mówię tak: Robert, zobacz, ten chce poczucia bezpieczeństwa, ten chce panikę siać. A ty weź się uspokój, wyluzuj i masz przecież parę dni na to, żeby coś wymyśleć. Więc pierwsza rzecz. Postaraj się stanąć obok tego. Ja wiem, no jest się w środku tego, ale na potrzebę rozwiązania sobie czy poradzenia sobie, no nie da się rozwiązać problemów, będąc w samym ich środku. Trzeba zrobić taką sztuczkę mentalną ze sobą i trochę wyjść na bok. Więc wyjdź na bok i popatrz trochę na tego demona, który mówi, że niebezpiecznie, niebezpiecznie, i pokaż na tego, który chce mieć poczucie bezpieczeństwa. Z boku na to popatrz. Nie bądź tym aż tak sterowany. I to pierwsza rzecz. Druga rzecz. Pomyśl chwilę racjonalnie, co się dzieje, w jakiej jesteś sytuacji i jak można temu zaradzić. Co jest dla ciebie w tym czasie najważniejsze i co może się zdarzyć najgorszego. I spróbuj to jak zagadkę logiczną rozpykać, mówiąc kolokwialnie. Czyli W przyszłym miesiącu nie mam żadnej kasy. Ja już nie mam żadnej kasy. Zostało mi 500. No dobrze, ale wpłynie przecież jeszcze z 500 plus, dwójka dzieci 1000. Okej, to już jest jakaś dana. Mogę poprosić tu o wsparcie, tu o wsparcie, tu o wsparcie, tu o wsparcie. Dobra, bo są ludzie, którzy radzą sobie z tym lepiej. Dobra, druga rzecz. I zaczynamy się zastanawiać, w jakiej sytuacji jesteśmy, co może się zdarzyć najgorszego i kto może nam pomóc. O, to te trzy rzeczy. Co może się zdarzyć najgorszego, w jakiej jesteśmy sytuacji i kto może nam pomóc. I stanąć obok tych dwóch, którzy krzyczą. Jeden krzyczy, że będzie bieda, drugi krzyczy, że potrzebne jest poczucie bezpieczeństwa. Stanąć i po prostu normalnie w świecie to rozpykać. Czy to jest łatwe? Nie. To nie jest oczywiście łatwe, bo może się okazać, że my tych rozwiązań mamy jakąś limitowaną ilość, bo znamy limitowaną ilość ludzi, bo nigdy nie byliśmy otwartymi, bo nie umiemy prosić. Więc zagadka będzie bardzo trudna do rozwiązania. Ale to jest czas, w którym trzeba sobie racjonalnie napisać, co trzeba zrobić, aby gdzieś tam nie polec. Tyle chyba w sumie. Mi się wydaje, że ludzie sobie z tym lepiej bądź gorzej poradzą. Oczywiście będzie sporo łez, sporo różnych takich upadków i w ogóle, ale ja wam powiem jedną rzecz. Jak jesteście zdrowi, to macie kuźwa wszystko. To tylko trzeba teraz ruszyć głową, ruszyć dupą i pomyśleć. I nie płakać, nie biedować i już. Powodzenia.